Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Zaczynam ten piękny dzień od kawy. Czy będzie piękny? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Jestem optymistycznie nastawiony do tego dnia. Świeci słońce, jest chłodno, nie jest jakoś gorąco, co mi się bardzo podoba jak na Rumunię. No i co więcej, i mam nadzieję, że będzie fajnie. Dzisiaj będzie jeden z tych vlogów, w którym Wam pokażę, jak spędzam czas z Karimem i pracując, a właściwie to teraz chcę się zabrać za pracę. Wcześniej jest godzina około 7 rano, żebym później miał więcej czasu też dla niego. Nie mam dużo do zrobienia, ale wiem, że jak to, co zrobię teraz, to będzie procentowało na później. Kawa. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam serdecznie na ten dzisiejszy vlog. Ja już dużo, słuchajcie, popracowałem, wszystko mam zrobione. Normalnie tak się cieszę, będę miał, mam nadzieję, jakiś tak zwany lightowy dzień dzisiaj w tej pracy. Oby tak było. Zobaczcie, wczoraj Karim mi już uschła, ale taką różę przyniósł. Powiedział, kocham cię bardzo i przyniósł mi taką różę, jak był za mną na spacerze wieczorem. No, także cieszę się, bo jestem odrobiony w tej pracy. Będę mógł z Karimem pójść gdzieś. Zobaczymy, jak ten dzień będzie wyglądał. Teraz chcę przygotować śniadanie, ale zanim to zrobię, to muszę rozładować zmywarkę. Tyle mam tutaj naczyń do wyciągnięcia, muszę je teraz poukładać. A na śniadanie będę chciał zrobić na pewno omleta, przynajmniej dla siebie i chyba dla Karima też zrobię takiego. Śniadanie już jest prawie gotowe, popatrzcie. Tutaj mam omleta, ten jest dla mnie, trochę więcej pomidora, no bo Karim wiadomo nie zje tyle co ja. Ogórek do tego, oliwki. Pomidorka polałem, słuchajcie, oliwą z oliwek, tak samo dla mnie i dla Karima jest sól, pieprz do tego. I jeszcze mam jednego omleta, który się tutaj dosmaża właśnie dla Karima. On jeszcze w tej chwili śpi, jest godzina 8:50, no i czekam, aż się obudzi. Ja sobie zjem może w spokojności za ten czas śniadanie i dopiję resztę kawy. Zrobiłem segregację prania na tak zwany chłopski sposób, co to znaczy, no po swojemu kolory ciemne chyba odróżniam, co? Tu są takie czarne, ciemne i tak dalej. Białe zostawiam w koszyku, a to będzie później, jak wypiorę te najciemniejsze rzeczy. Także wsadzone do pralki, zamykamy. Mam tutaj taki program też na Dark Care Jeans, akurat na jeansy. To nie jest, no jednak jeansy tam są, ale nieważne. Ja zawsze sobie zmniejszam te obroty, żeby nie były te największe, ten 40 stopni, no i włączamy, niech się pierze. I proszę bardzo, wstał mój mały Karim, Piszk. Jemy teraz śniadanie, znaczy ja już zjadłem, ale teraz czas na niego, na jego kolej.
Będzie sobie jadł tutaj omlecika, już zajada ogórka, jeszcze jest pomidorek, także same dobre rzeczy i zdrowe. Pranie się już tutaj zrobiło. Dobra, Karim, ty tam nic nie wciskaj. Weźmiemy to, idziemy na górę rozwiesić. Chodź, idziemy. Proszę bardzo, jak mi pomagasz. Wyciągasz z pralki? No to wyciągaj ładnie. Dziękuję ci serdecznie, ale jesteś pomocny i uczynny. Proszę bardzo, Karimku, wrzucaj tutaj do pralki następne pranie. No widzisz, brawo, włączyłeś następne pranie. Chodź, idziemy na górę rozwieszać tamto. Wychodź, Karim, ja cię tutaj asekuruję z tyłu. Ojejku, ale najpierw trzeba to jeszcze poskładać. No. Także jest trochę znowu do zrobienia. Dobra, składamy to, Karim, nie ma dużo, bo tu jakieś ręczniki i koszulki, to pójdzie szybko. Pranie rozwieszone, a Karim siedzi w misce. Chodź, idziemy na dół, chodź. Wstawaj. No, tylko nie poślizgnij się i nie przewróć. Jesteśmy teraz na spacerze. Oczywiście tutaj ciężko chodzić tymi półchodnikami. <laughs> Musimy co chwilę zjeżdżać na ulicę. I ponieważ dzisiaj mam bardzo mało pracy, to nie musimy być tak blisko domu. Ja mam wszystko zrobione. No oczywiście nie mogę też sobie pozwolić na nie wiadomo jakie długie przerwy, ale myślę, że na kawę spokojnie możemy z Karimem tutaj iść do Five to Go. Pamiętacie, jak tutaj nagrywałem kiedyś z Zaną filmy w takiej restauracji? Nazywała się Reina, a teraz będzie tutaj kebab. No to już jest chyba coś, co tutaj raczej nie powinno więcej zbankrutować, tak jak tamte poprzednie lokale, ponieważ Rumuni kochają kebaby, shawarmy i tak dalej. Tam jeszcze zafoliowane widzę siedzenia, więc przygotowują lokal do otwarcia, jest jakieś ogłoszenie, ale za daleko jej nie widzę. A tak w ogóle to jesteśmy na ulicy Amurgului. Tam mieszkaliśmy w tym bloku, nie w tym, tylko w tym następnym. I z tego, co widziałem ostatnio, to Zołza nikomu nie wynajęła tego mieszkania ponownie. Oczywiście po drodze musimy się zatrzymać, żeby popodziwiać motory. Jest Yamaha, nie, to jest Yamaha, czarna Yamaha, a tamten drugi, nie wiem, co to jest, Daytona, tak. Pani tam słyszała przy tych motorach, że rozmawiam po polsku, no nie wiem, czy rozróżnia język jaki, ale zaczęła do mnie mówić po angielsku, że to jest jej motor. Ja mówię, no to nie wiedziałem, mówię, czy coś się stało, w czymś problem? No, że nagrywam, mówię, to mam nie nagrywać? Ona tak się popatrzyła, ja mówię, no robię akurat vloga, no to przeprosiłem i poszliśmy. Idziemy tutaj do tego Five to Go. Chodź, Karim, na drugą stronę ulicy.
Tam przed nami idą tacy ludzie, którzy niosą, wiecie co, taką, no, płytę jakąś, tak, drewnianą. A będę przechodził, to może będzie ich teraz tutaj widać i chciałem wam coś powiedzieć i skomentować. Czy wy w ogóle przywiązujecie uwagę do tego, co macie napisane na ubraniach, na jakichś koszulkach, bluzach i tak dalej? Ten chłopak miał taki wielki napis I am a hero, czyli jestem bohaterem i faktycznie mógł się poczuć, jak piszczą nam kółka, jak ten bohater, jak <laughs> niósł takie ciężkie po prostu tam dźwigali. No to po prostu był bohaterem i miał to napisane na plecach. Ja na przykład dużą uwagę przywiązuję do tego, co jest napisane na jakiejś odzieży i najczęściej lubię mieć takie koszulki czy cokolwiek, gdzie nic nie piszę, bo po prostu denerwują mnie te napisy. Ja nie chcę sobie przypisywać czegoś tam. A już najgorsze są takie, jakby ktoś widziałem koszulki Coca-Cola, na przykład nosi, czy jakiejś innej takiej firmy, która truje i reklamuje to. To już jest w ogóle wtedy najgorsze, co może być. Tu są motory, tak Karim? Widzę motory. Patrzę, jakie to są motory. Nie wiem, nie znam się. Ten jest piękny motor. Ten jest piękny taki, żeby pojeździć nim w taką trasę długą. Tutaj też kolejny motor, idziemy i chciałem przejść do tematu dzisiejszego odcinka. <laughs> To, tak, tu jest taki plac zabaw. Pojawiały się komentarze pod jednym z vlogów z Karimem, że za dużo od niego wymagam. I było kilka takich, ale jeszcze też jest, który napisał Krystek. On ma dopiero 2 latka, ale ty go traktujesz, jakby był starszy. To mały chłopczyk, daj dziecku być dzieckiem, jesteś nadopiekuńczy. Ten komentarz w ogóle jest takim zaprzeczeniem wszystkiego. Tutaj pani Ewa odpisała na ten komentarz, co ona tu napisała? Nie rozumiesz słowa nadopiekuńczy, to gdy się trzyma dziecko na smyczy i siedzi z nim na huśtawce, co robią obecni mężczyźni bez jaj. Najlepsza rodzina, gdy kobieta jest trochę nadopiekuńcza, a tata uczy dziecko ryzyka, tak jak to było zawsze. Rodzice się kompletują. W Szwecji ojcowie przejęli rolę kobiet i są jak dwie baby w domu. I wówczas konkuruje ze sobą, kto ma dać cyca. Tu jest plac zabaw, nie krzycz. Karim, to jest jedna zjeżdżalnia, nie żaden plac zabaw, nic takiego nie ma. Mówię do Karima, nie siedź jak taki truteń w tym wózku. Chodź, zostaw ten wózek, nie musisz go brać, nikt nam go tu nie weźmie. I wyszliśmy sobie, tu jest tak zwane psie pole po tej stronie, no i po lewej stronie jest ten taki dom, gdzie są te border collie. Ja sobie będę popijał kawę, a Karim niech tutaj do mnie przyjdzie. Chodź, Karim, chodź. No zobacz, chodź tutaj, tutaj są pieski, biegają sobie jak zawsze. Zobacz, jakie fajne, zobacz, jakie słodkie, jaki jesteś słodki. I chciałem się odnieść tak krótko do tych komentarzy. Czy ja za dużo wymagam od Karima? Możliwe, że tak jest też. Ja pokazuję szczerze, niczego... Ojejku, muszę iść, poczekajcie, bo auto jedzie. Pies czeka, przytulasz się do taty?
Tak? Także słuchajcie, no możliwe, że czasami za dużo, może tak to też wygląda, tak jak mówię, pokazuję wszystko tak jak jest w tych vlogach naszych rodzinnych i niczego nie udaje, nic nie jest aktorzone, nic nie jest grane, po prostu tak jak spędzamy czas, to tak to nagrywam i nagrywam te momenty, które uważam, że chcę się nimi podzielić tak z wami, z widzami. Karim, z czego tak się cieszysz nagle? I co? I po prostu jeżeli ja coś wymagam od Karima, to już chcę się odnieść do tej kwestii. Tak, od Karima, to chcę go czegoś nauczyć, tak? Robiłem takie vlogi, jacy tutaj mężczyźni są lewi w Rumunii, że nic nie umieją, są leniwi, mają dwie lewe ręce i chcę, żeby on tego uniknął. Ja wiem, że od dwulatka może nie ma co wymagać zbyt wiele, ale ja zawsze tak jak do Any powtarzam, żeby miał takie nawyki. Nawyki. On nie musi umieć już coś konkretnie zrobić, ale żeby miał nawyk, że to tak wygląda. Żeby chociaż zaobserwował pewne rzeczy. Bo jak on to zaobserwuje i będzie wiedział, że o tak się robi, nawet jak on tego nie będzie umiał czegoś zrobić, o, niech co tam gada, to wtedy po prostu będzie miał ten nawyk. O to mi chodzi. Więc nie wiem, czy ja to dobrze myślę, no ale odpowiadam po prostu na ten komentarz. Nie uważam go za złego. To ktoś napisał, tylko po prostu chcę wam to wytłumaczyć, jak ja to widzę. Żeby czegoś się już uczył. Nie musi tego umieć fizycznie zrobić, ale żeby wiedział może, jak to wygląda, albo jak się zachować w jakiejś sytuacji i tak dalej, i tak dalej. Przynajmniej ja tak to uważam. Komu robisz papa? Tutaj piję kawę, a tam dalej jest ta pizzeria, którą prowadzi Paweł z Diego, ale jest zamknięta, dopiero będzie otwarta po południu. Wracamy już do domu, bo czas na nas. Kawę jeszcze będę dopijał po drodze. No i muszę zaglądać, co w pracy <laughs> słychać, czy coś się nie urodziło nowego. Mam nadzieję, że nie. Ale dzisiaj mam wyjątkowo luźny dzień i jest piątek, jak nagrywam tego vloga. Kiedy wy go zobaczycie, to nie mam pojęcia. Jesteśmy już w domu i teraz przygotowuję nam coś do zjedzenia. Wcześniej Anna zrobiła taką rybę. To wygląda jak łosoś tutaj. Karim coś marudzi i tak dalej. A ja przygotowuję jeszcze do tego mamałygę i mamy zrobioną kapustę. Tutaj mamałygę, tak gotuję wodę z solą, dodałem troszkę masła. <laughs> Karim powtarza po mnie, troszkę masła, tak? I później jak się woda zagotuje, to dodam więcej, będę mieszał. Mamałyga to jest proste do zrobienia. Mężczyźni w Rumunii tego nie umieją, albo są leniwi, im się nie chce. Kapustę zagrzeję w osobnym naczyniu, no i będziemy mieli w sam raz do zjedzenia. Pokażę, jak będzie gotowe. Będzie pyszne?
Będę pyszny.
No to super. Chciałem wam pokazać tak, tutaj jest ta ryba już odgrzana, znaczy ona była pieczona na bieżąco. Tutaj mamy kapustę, mama łyga, która tutaj dochodzi, jeszcze parę minut będzie gotowa. Tam jest ryba, jeszcze więcej ryby. No i tu jest kapusta dla mnie i też dwa kawałeczki rybki. Zaraz nakładam mama łygę, no i życzę nam smacznego. Czas na wieczorny spacer, tym razem bez Karima. On zdążył, nie właśnie, nie zdążył się wyspać, nie mogłem go uśpić. Jejku, co ja się namęczyłem, żeby zasnął, ale nie zasnął. No to jak nie chciał, no to nic na siłę. I wymyśliłem jedną rzecz, że dzisiaj jak nie będzie spał, bo znaczy nie spał w ogóle za dnia, to pójdzie wcześniej spać, około 21, a wczoraj poszedł o 23, spał do 9:20 i to ledwo go dobudziłem o tej godzinie dzisiaj, więc trzeba to zmienić. I teraz zaproponowałem tak, Majana powiedziała, że w sumie tak będzie dobrze, że będę go budził 7:30 codziennie, żeby nie robił sobie tych drzemek tak późno, bo jak późno wstaje, jest wyspany, no to nie chce spać w nocy i jest problem. I 23 to jest za późno, żeby takie małe dziecko szło spać. I chcę, żeby chodził wcześniej, żeby o 9 chodził spać. 21. Mam nadzieję, że tak będzie dobrze. No, zobaczmy, jak to będzie w praktyce. Będę wam zdawał relacje oczywiście na vlogach. Słychać gdzieś w oddali szczekające psy. To jest wszystko, jeśli chodzi o tego kolejnego takiego daily vloga, vlogtoberowego. No i co, wy napiszcie po prostu komentarze, co tam uważacie. Jak ja zawsze powtarzam, byle z kulturą. No i tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie też łapki w górę. No i oczywiście subskrybujcie nasz rodzinny kanał i możecie udostępniać te filmy, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. Dziękuję wam serdecznie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!